Witajcie, moi kochani, w pierwszym już takim prawidłowym odcinku nowej serii przygód na Heliosie, prosto z miasteczka Ithan, gdzie zaczynamy sobie za chwilę expić. W nocy sobie pograłem chwilę na Margonem Mini, bo tak powiem wam szczerze, że jest to ciekawa opcja do kupowania itemków, bo tam są itemki na 5, 15, 25, 35 level i naprawdę jest to fajna opcja, bo po prostu lepsze jest to niż chodzenie po sklepach w Margonem i szukanie jakichś itemków, bo tam macie wszystko pod ręką. Ja sobie kupiłem takiego secika całego na 15 level i z tym oto secikiem możemy wystartować do dzisiejszego ekspienia. Dzisiaj jeszcze będzie krótko, ponieważ śpieszę się do pracy, ale odcinki z Heliosa będą, moi kochani, długie. Nie wiem, czy wam to podpadnie i czy wam to przypadnie może do gustu, a nie podpadnie, ponieważ mam zamiar nagrywać odcinki takie 45 minut do jakiejś tam godziny po prostu samej gry z naszego świata Helios. Taki mam plan, zobaczymy, jak ten plan nam wyjdzie. Dzisiaj próbowałem nagrywać, jestem tak wkurzony już, że po prostu zaraz padnę, więc teraz mogę pójść w spokoju sobie poekspić na wilczkach i dobić sobie ten poziom. Jak widzicie, mam całe EQ tutaj gotowe na ten 15 level. Mogę sobie te rzeczy wszystkie ładnie, elegancko pozakładać i możemy troszeczkę sobie poekspić. Nagrywałem dzisiaj filmik rano, specjalnie żeby coś porobić. No i znowu mi się program zepsuł, znowu mi nagrywało w ogóle przyspieszony głos. Nie wiem, dlaczego tak w ogóle robi, nagrywało mi w ogóle, jakby to powiedzieć, z materiału, nie nagrało mi wszystkiego, co bym chciał, tylko jakiś tam jeden kawałek. I teraz, kurczę, już to jest kolejny raz, kiedy tak się stało i, że tak powiem, szkoda tylko mojego czasu, żebym nagrywał nie wiadomo jak długo, a po prostu mi się wszystko spierniczyło. Dzisiaj nagrywałem więcej niż trwa filmik, a właśnie coś mi się stało, ale powchodziłem chwilę w jakieś ustawienia i wydaje mi się, że udało mi się to w miarę ogarnąć, także zobaczymy w następnym już dłuższym odcinku, czy to wszystko wyjdzie nam na dobre. Dzisiaj tak po prostu chcę Was przyzwyczaić do naszego nowego odcinka, do naszej nowej serii, czyli Helios, czyli po prostu życie jak w Madrycie. A może z tym Madrytem to trochę przesadziłem, bo wczoraj przegraliśmy z Portugalią, to że tak powiem, trochę ten Real jest nie na miejscu. A jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to chodzi o to, że po prostu Cristiano Ronaldo jest w Realu Madryt i w ogóle i powiedziałem życie jak w Madrycie i to nie zabrzmiało tak fajnie patriotycznie. No mniejsza o to.
Jak widzicie, ludzie mnie tutaj zaskoczyli bardzo uprzejmie, albo tam swoją uprzejmością, ponieważ obdarowali mnie masą różnych itemasów. Mam tych itemków naprawdę to, co widzicie w torbie i w tych dwóch pozostałych torbach, tam są na wyższy poziom. Tutaj zostawiłem te, które są na poziom 30, 20, czyli te, które będę teraz mógł na bieżąco po prostu używać. Dostałem też dużo kasy, dostałem bardzo fajne mikstury mające po prawie że 500k punktów uleczania, więc naprawdę sztos, te mikstury starczą mi do wbicia chyba z 50 levela, nie będę musiał żadnych mikstur innych mieć, także naprawdę jest spoko. Dzisiaj sobie tylko wbijemy tam parę poziomów i przejdziemy się do Tornek, a od następnego odcinka zaczniemy już po prostu gruby exp i fajne życie na Heliosie. Co więcej mogę wam powiedzieć, no expienie na tym świecie jest dużo lepsze. Chodzi oczywiście w sensie tylko w takim, że wszystko się respi dużo szybciej. Przed chwilą zabijam te wilki, one znowu się pojawiły. Więcej dostajemy expa. Robienie questów, nie mam zamiaru robić tutaj questów takich zwykłych, w sensie takich z jakąś tam, nie wiem, kurde, słowa mi brakuje, z taką dłuższą historią, po prostu z jakimś większym sensem. Chcę na tym świecie robić tylko questy, które mi się przydadzą, czyli chodzi mi głównie o teleporty i questy, dzięki którym po prostu będę mógł zabijać jakieś potworki, no nie? Czyli takie przydatne rzeczy po prostu pod exp. W tej serii nie będzie dużo questów, także mam nadzieję, że wam się spodoba. Póki co chciałbym pójść do miasteczka Karkahan, nie wiem, czy mi się będzie chciało, ale może pójdziemy, żeby zrobić właśnie szybko teleport do Karkahan, później teleport do Tornek i, że tak powiem, będę mógł uciekać do pracy, a potem po południu spróbuję chwilę poekspić, zobaczyć, jak to tutaj wygląda, czy jest dużo ludzi, czy ktoś będzie chciał mnie zabijać i tak dalej. I w następnym odcinku ruszymy z kopyta przez godzinkę, będziemy sobie expić. Mam zamiar wbić potajemnie 30 level, a potem jak zacznę nagrywać, to już właśnie będę miał 30 któryś, także ominę po prostu takie ekspowisko jak Zulusy czy Mrówki, które po prostu już każdy z Was zna na pewno na pamięć, więc a ja sobie przynajmniej chwilę po expie ogarnę sobie w ogóle grę tancerzem ostrzy, bo pierwszy raz gram tak naprawdę tancerzem ostrzy na większym levelu niż na 10 chyba. Chyba że gdzieś na jakimś zastępstwie kiedyś grałem, ale wydaje mi się, że nie. Także naprawdę muszę chwilę sam sobie tutaj poogarniać, jak umiejętności wyglądają i jak już to wszystko ogarnę, wbiję, no chyba z 30 albo 30 któryś poziom, zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądało, czy to będzie aż tak szybko. I nagramy drugi odcinek już naprawdę dłuższy, zaczniemy, mam nadzieję, wbijemy sobie wtedy 40 level razem z wami, bo są i góle, jest dużo fajnych ekspowisk, jest przecież są zadania zakonu równowagi, będę mógł je robić przy okazji, to jeszcze będzie dodatkowy exp, więc naprawdę expienie tutaj Już widzę, że będzie naprawdę szybkie, także spoko. Teraz polecimy sobie szybko jeszcze tutaj na te wilki, co są w przełęczy dwóch koron, w tej takiej jakby jaskini. Tylko ja muszę zrobić dodatek autofight, bo brakuje mi czegoś właśnie i wiem, że mi brakuje tego dodatku. Zabijemy te wilczki, które tam są w jaskini, zrobimy teleport do Karkahan, polecimy sobie do Tornek i tam zrobimy jeszcze teleport do Tornek, bo tam trzeba zdobyć łeb mitrylowej łapy. Coś mi się pierdzieli ten filtr lotów. Także polecam właśnie a propos tego dodatku, polecam go. Może tak powiem, ustawiacie sobie wartość minimalną, od której macie zbierać itemki i po prostu nie zbiera wam wszelakiej maści śmieci do waszej torby. Także jest to naprawdę przydatny dodatek. Co więcej, no już poznałem bardzo dużo osób. Okazało się, że bardzo dużo osób w ogóle... Czekajcie, bo coś mi ten dodatek nie działa. Coś spierdzieliłem. O, Herios. Boże, Herios, <laughs> powiedziałem, Heros. To kolejna rzecz w ogóle. No tutaj tyle mogę wam na razie naopowiadać rzeczy, które są fajne i o których się dowiedziałem dopiero niedawno, jeżeli chodzi o światy prywatne. Jak znajdziesz Herosa, to masz dodatek i możesz wysłać wiadomość tak jakby do każdego gracza, że jest ten Heros zrespiony i że zapraszasz go. I właśnie tak jak przed chwilą mi wyskoczyło powiadomienie, to tak samo ja mogę wysłać do każdej innej osoby, która jest w tej chwili online, powiadomienie, jak znajdę jakiegoś Herosa. Także nie trzeba się męczyć z jakimś szukaniem w rankingach, pisaniem do ludzi, kombinowaniem. Wszystko jest po prostu bardzo łatwo i szybko. Także naprawdę. Doszedłem do klanu dziewczyny, kobiety, pani, nie wiem w ogóle, jeszcze prawie nikogo tutaj nie znam, która jest chyba jedną z założycielek tego świata i która chętnie chce mi pomagać z tancerzem ostrzy, bo powiedziałem, że gram pierwszy raz, to ona powiedziała, żebym do niej się zgłosił, więc jak będę chciał trochę z umiejętnościami się ogarnąć, to, że tak powiem, się do niej zgłoszę i postaram się trochę rozklepać tego tancerza ostrzy. No odmówiłem, to jest jedyna profesja, którą gram teraz, a której jeszcze nigdy nie miałem na jakimś wysokim poziomie i nie wiem nawet, jak ją się dobrze gra. Wbiliśmy 18 poziom, czyli możemy zrobić na lajcie teleport do Karkahan. Tutaj jeszcze zabijemy sobie wilczki i od razu zabijemy czarną wilczycę. No już prawie wbiliśmy pół poziomu. Ja pierdzielę, to jest takie fajne na tym <laughs> świecie, że to kurczę, trudno to opisać, jak się tutaj będzie szybko expić. I do tego mikstury aż tak szybko nie schodzą, więc naprawdę starczą mi na długo, długo.
Lecimy teraz szybko do Karkahan, zrobimy ten teleport, wrócimy do Ithan i pójdziemy zobaczyć do tego Tornek. I ja potem będę musiał lecieć do pracy. Jutro jest sobota. Ja mam dzisiaj nockę, a to już w innej pracy, to mam dzisiaj nockę, to jutro nie wiem, o której wstanę w ogóle, ale jak wstanę i będę w pełni sił, to mam nadzieję, że wtedy uda mi się nagrać ten kolejny odcinek. A może jak się będę nudził w pracy w nocy, to sobie na Margonem Mini troszeczkę, albo nie, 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 bo ja chcę zrobić inne rzeczy, nie chcę expić teraz, jak nie będę nagrywał, tylko kiedy wy nie będziecie widzieć, co robię, to ja chcę ogarnąć umiejętności, najważniejsze questy i poekspić chwilę na Zulusach i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Dobra, mam taki plan, a żeby mi się go udało zrealizować. Chociaż w sumie granie na telefonie, nawet nie przez aplikację Margonem Mini, tylko normalnie, to nawet mam małego iPhone'aka mam, w sensie piątkę, czekajcie, piątkę S, to powiem wam, że nawet spoko się grało, jak kiedyś próbowałem się zalogować, nie ma takiej tragedii, a w poprzedni telefon miałem dużo, dużo większy, to było nawet w sumie trochę gorzej niż na tym iPhone'ie, <laughs> także da radę, może coś pograć nawet na telefonie. Mamy questa. Tutaj jest quest z zabijaniem 5 czarnych wilków, z tego co pamiętam, także możemy sobie zacząć takiego questa, bo na pewno te wilki gdzieś znajdziemy, a zawsze to jakiś dodatkowy exp. O tyle mam dobrze, że ja znam w ogóle prawie wszystkie <laughs> questy, które są w tej grze, to już jest po prostu chyba jakieś wrodzone, bo już tyle questów nagrywałem, już po prostu pamiętam na pamięć wszystkie questy, które są przydatne i w ogóle to już takie jestem, że tak powiem, przez te questy jakoś, kurczę, nie wiem, no wszechobecne są questy w ogóle w mojej grze, to chyba już zauważyliście. A jak mi się uda nagrać kiedyś wszystkie questy w Margonem, to po prostu sam sobie postawię pomnik Withan i będę się na niego patrzył, tylko ja. No ale zawsze to lepsze niż nic. Idziemy teraz sobie szybko do tego Tornek, tam jeszcze chwilę poekspimy na tych wilkach i, że tak powiem, będę musiał spadać tam. Jeszcze zaraz zabijemy tą mitrylową łapę, bo żeby zdobyć jej fajniutki łeb. No i, że tak powiem, następny odcinek już będzie przygotowany full wypas i będzie długi, i będzie fajny, także mam nadzieję, że wszystko wyjdzie tak, jak ja bym chciał i uda nam się w końcu coś ugrać. Itemków mam dosyć dużo, te jakieś heroiki na 2.8, zbroję na 20 level już unikatową, ten tulipan Mietka na 25, ostrza, zbroję na 31 z tego z Mrocznego Patryka.
Później mam na 40 level fajny secik ze zbroją, głównie to mnie cieszy. A już na 47 w ogóle mam 3 hera, jak widzicie, zbroję, hełm i pierścień tam na dole. Do tego jeszcze miecz, naszyjnik. To już w ogóle mam prawie że full set na 46 level. Także moje serce się raduje na maksa. <sighs> No, także tyle. Jak macie jakieś propozycje albo znacie się trochę na życiu, w sensie na takich małych levelach, co można robić, gdzie najlepiej będzie expić od tego 30 levela, to możecie śmiało pisać w komentarzach. Ja chętnie wezmę przykład z Was, bo dawno nie grałem na takim małym levelu, więc tyle co ja pamiętam to, że expiłem zawsze na górach albo gdzieś na orkach. Później był 40, później się coś tam robiło, później już 45, no takie już tak mało co pamiętam. Zawsze dobijanie od 45 do 50 było trudne, szczególnie jak się ma słabe EQ. No ale na 46 level mam takie EQ, że wydaje mi się, że będę mógł sprostać fajniejszym potworkom, także możecie śmiało pisać, gdzie mógłbym expić, jakieś propozycje. Wszystkie chętnie przyjmę i chętnie z nich skorzystam, szczerze wam powiem, bo mówię wam, no już nie pamiętam, gdzie dokładnie to się wszystko expiło. A jeszcze przy okazji, na tych wyższych właśnie mam zamiar od 35 właśnie robić zakon równowagi. Teraz jak wy nie będziecie mnie oglądać, to spróbuję zrobić te pierwsze 15 zadań, albo nie wiem, no te pierwsze zadania, które po prostu już ponagrywałem o nich filmiki na 20, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 25 level i one są takie dosyć trochę nudnawe, że tak powiem. Ja postaram się je zrobić, a później po prostu od 35 będziemy sobie expić tam, gdzie będzie ten zakon równowagi. I to na pewno będzie jeszcze dodatkowe przyspieszenie, kiedy po prostu nagle po skończonym expieniu pójdę po nagrodę, a jeszcze mi się wbije pewnie z połowa levela. Bo jak wiecie, doświadczenie za questy też jest tutaj, nie wiem, czy jest podwojone, czy jest potrojone, szczerze powiedziawszy muszę zobaczyć statystyki dokładne, bo już mi się wszystko myli, ale na pewno dużo więcej tego expa dostaniemy, także jak dla mnie światy prywatne mają dużo swoich plusów, które po prostu są dobre dla osób takich leniwych jak ja, które mogłyby tylko expić na łatwiźnie i w ogóle żyć na łatwiźnie. I w tym odcinku pierwszym postaramy się wbić 40 level, potem w drugim postaramy się wbić 50 level, potem w trzecim odcinku 60 i spróbuję stanąć na jakiejś elitce drugiej, żeby nagrać jakiś fajny miks. Taki jest plan na pierwsze 5 odcinków, na który właśnie wpadłem, czyli tak po 10 leveli. To zobaczymy, jak to będzie wyglądało z czasem, może będzie trochę trudniej, chociaż jak już się pójdzie na 50 na koboldy czy tam pszczoły, to, że tak powiem, na grupach exp idzie naprawdę szybko.
No ale moi kochani, ja muszę uciekać do pracy, także mówię wam jutro, jak mi się uda, to nagramy dłuższy, fajniejszy odcinek. Dzisiaj tylko kończę questa z teleportem i uciekam do roboty, także do zobaczenia, moi kochani, w kolejnym odcineczku, czyli teoretycznie do jutra, mam 20 poziom, także do zobaczenia.